Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rimworlda. Ja jestem Kilowski, a to oczywiście jest rimworld. No i mamy w końcu czasy piękne dobrobytu, wszyscy są szczęśliwi. W sumie głównie za sprawą faktu, że doszło do ślubu niedawno. Jest pięknie i w ogóle. Tworzone są miecze, hełmy, w końcu ta kolonia wygląda jak kolonia, w końcu mamy produkcję broni, normalnej, pospolitej broni. Więc dobra, musimy dać naszym ludziom broń. Lercha, nasz wojownik, jeden z wielu, który zbyt dobrym wojownikiem nie jest, póki nie wyleczymy kręgosłupa, to na razie niech używa noża. Kokasea. Kokasea jest osobą ciekawą dla mnie, gdyż dawanie jakiejkolwiek broni do ręki jest bezsensowne, ponieważ no, dostanie dwa razy po buzi i padnie na ziemię. No taka to jest teraz postać. Więc ja no, po prostu z wyczekiwaniem czekam na to, aż tutaj... W ogóle tej driady nie może utrzymać tego Gotro. No właśnie to jest problem z Gotro. Bez sensu było jej dawać w ogóle te drzewo. W ogóle je wytnę w pierony, bo to nie wiem, może jak je wytnę, to będzie lepiej. Bo nie mogę zmienić po prostu tego, osobę, która się z nią łączy i tego się zmienić chyba nie da. No chyba, żebym zabił Gotro, ale nie chcę tego robić z wiadomych względów, po prostu nie chcę. Lubię Gotro taką, jaką jest. Właśnie, mogłem sobie zrobić, a nie, nie mam gdzie tego zrobić, no to jednak nie mogę tego zrobić. Jest mi potrzebne oczywiście o to i to, żeby móc dać w końcu jakąś porządną rękę dla Gotro. Ale tym na razie się nie zajmę. Co możemy zrobić dzisiaj? Możemy trochę sobie pomedytować i zrobić kolejny poziom dla Lerchy, ale to są rzeczy mniej ciekawe. Przede wszystkim rozwój kolonii w stosunku do wyglądu jej. Pociągnąłem tutaj, no, w przerwie między nagraniami wiele rzeczy zrobiłem, czyli pociągnąłem tutaj prąd tutaj, więc mogę zainstalować trochę prądu, a co by mieli trochę światła w tych ich smutnych, jak nie powiem co, no, sypialniach. Więc niech tutaj sobie łapią po światełku. Tak, w sumie nawet niepotrzebne jest to, żeby tak stało jakoś szczególnie ładnie, bo po co? Chociaż w sumie nie wiem, dobra, jak już walnąłem tak w równo w jednej linii, to niech chociaż będzie w jednej linii. Tu na 3 i tu będzie tak, chociaż w jednej linii niech to stoi, no. Będą mieli światło w końcu, tutaj już też mają światło. Nawet, a dam więcej w sumie od siebie tutaj, a nie, nie mogę, no to jednak nie dam. Wypadałoby też może tym moim robolom, znaczy więźniom dać światło w przyszłości. O, osiołki dołączyły. To osiołki, super. Co tu mogę jeszcze zrobić? O, tutaj proste jedzenie dla każdego, proste jedzenie. Nic zaawansowanego. No, super. A co mu Petę słychać? Żyje sobie, nosi drewno. Bardzo cieszę się, że mam Petę w kolonii. W końcu jakiś człowiek, który postawi ją na nogi. Jak widać, mamy mało już jedzenia, znaczy nie mamy zapełnionego całego magazynu, a to oznacza, że trzeba zacząć polować. Ale problem jest taki, że nie ma kto u nas polować, no bo kto? Prozeria będzie polowała?
Teoretycznie tak. Może Prozeria polować, ale generalnie moja kolonia nie będzie stała na... A właśnie, wyrywanie oczu. Tak sobie przypomniałem, czemu by nie. Komu mogę wyrwać oczy? Prozerii. A mogę PT? A mogę też i PT. A Koasei też mogę? Ona już ma wyrwane. A Lokustowi mogę. To może mogę Dawidowi wyrwać. Albo Julii. Julia co tam robi? Coś tam robi. Dawidowi nie będę wyrwał oczu. Nigdy w świecie. Jemu oczy są potrzebne. A Prozeria? A Prozeria nie musi ich mieć. Wtedy przestanie być strzelcem. To będzie trochę smutne, ale to jest krok, na który jestem gotów. W końcu dostanie miecz, więc czas dominować oczy Prozerii. Więc niech się wszyscy zejdą, tutaj sobie popatrzą, co się dzieje. Ciekawe rzeczy, coraz więcej ludzi jest. W kolonii fajnie, wszyscy na biało. Chociaż mogę ich pokolorować, ale mi się nie chce. Co tam ciekawego? Zepsuło się. To smutne. Dobra, jak tam? A właśnie, kolor to jest czarny chyba tej mojej kolonii. Tak, czarny. Dobra, wyrwane obydwa oka, oczy, oczodoły. Nie no, nie. Dobra. Prozeria straciła oczy, to ciekawe, czy dostanie tego, jakiegoś, no, boosta do... O, tak, dostała Psylinka, właśnie o to mi chodziło. Spektakularnie ponownie. Prozeria zadowolona. Jak jeszcze może ktoś by ją wyleczył, to byłoby dobrze. Co ona dostała? Stuna! Super! Cieszę się, że Prozeria ma teraz stuna, bo to jest jeden chyba z takich fajniejszych, no, psylinków. Znaczy psylinków, tych zaklęć można by to nazwać. Ale to jest ciemno w tej kolonii, powiem wam, okropnie. Muszę chyba poprowadzić więcej prądu. O właśnie, tutaj powinno być światełko. Nie wiem, czemu tu nie zainstalowałem. Nawet jeszcze tu walnę, a czemu by nie. Tutaj walnę światło, żeby było widać. To nawet nie chodzi o to, żeby moi ludzie widzieli w kolonii. Po prostu to chodzi o to, żebyście wy w ogóle widzieli, co tutaj się znajduje, bo to jest tak, tak bardzo nic tutaj jest. Dobra, kij z tym już jedzeniem tutaj, to jest mniej ważne, czy te grzyby tu. Ale chociaż żeby gdzie chodzą było cokolwiek widać, bo naprawdę jest tak ciemno, że to niepojęte. Wypadałoby to wszystko tutaj zesmufować, w tym oto miejscu. Annual Expo, to mnie nie obchodzi, to mnie nie obchodzi. W sumie tak naprawdę powiem wam, że nie wiadomo co robić. Wypadałoby w końcu wyjść na jakieś wyprawy w końcu, ponieważ jak można zauważyć, czeka tutaj na mnie jedna wioska, tutaj może jakieś miejsce, do którego się udamy, tutaj może zaatakujemy kogoś. Jest dużo rzeczy do robienia, więc można dużo rzeczy zrobić. No ale na to jeszcze przyjdzie czas. Póki co... O, czemu Prozeria leży? A nie, już nie leży, no to spoko. Prozeria nie ma oczu, nie wiem, czy jest zadowolona. W ogóle nie podoba mi się to, że patrzcie, jak oni nie mają o tych oczu, tutaj tego nie zobaczymy. Jak się wpatrzycie może tu, to Lercha ma takie iksiki. Kogasa również, bo oni od początku mają takie jakby oczy jako cut off, że cut out, że wycięte. A tutaj te osoby, które mają teraz usuwane oczy, mają jako removed i mają tutaj tak jakby bandaż na tych oczach.
To mi się nie podoba trochę, bo to źle wygląda. No chyba że mogę to zrobić tutaj w tym oto stoliku, który w sumie zamierzam teraz postawić. Drewniany stoliczek, o tutaj, to by ładnie wyglądać. Walnę go, a może z tej strony. Tu, zaraz obok miejscem na... Może nie tu, tylko cancel. I walniemy sobie gdzieś tutaj. O, żeby tak fajnie światełko leciało. Znaczy wiem, że to nie ma żadnego znaczenia, ale wolę, żeby tak to było. Teraz walniemy sobie tu. I tutaj bodajże walimy barwnik na preferowany. Wszystko wyłączymy i barwnik tylko. O, i teraz będzie super. Bo barwnik gdzie mi leży obecnie? A żebym ja go widział. A tutaj leży sobie barwnik. No teraz barwnik będzie leżał sobie tutaj. Będą sobie ludzie może kolorować się, zmieniać sobie wygląd, jeśli będą chcieli. Takie rzeczy. Rosaria może teraz sobie gdzieś medytować. No to kolejne miejsce do medytowania pod drzewem. Gdzieś o tutaj, tak wokoło. A czemu by nie? I myk, Prozeria. To nie wiem, po co tyle osób tutaj medytować, ale nie wiem, jak chcą, to niech sobie medytują. I chyba na razie nie ma nic mówione, że jest źle. No, jeszcze nigdy nie miałem aż tylu osób z psyfokusami w kolonii, no ale no, zawsze coś. Czy tu jest podłączony prąd? Nie ma podłączonego prądu. To trzeba pociągnąć przewód w tą stronę. Już, żeby był. A co? I podobnie zrobimy tak tu. I wypolerujemy ścianę o tutaj. Może bez tego. Z podłogi potem też będą wypolerować. Przydałoby się, żeby to ładnie wyglądało w ogóle. Podobnie jak i tutaj, o, tutaj podłogę i można wypolerować tutaj ścianę. Musi ładnie wyglądać ta kolonia, powiem wam. Bo nawet i więzień jak przyjdzie i zobaczy brzydką kolonię, to musi się czuć w niej dobrze. Więc ładna kolonia to podstawa. Dobra. Prozeria gotuje, teraz widać, że pewnie wolniej gotuje. A i niech teraz sobie weźmie miecz. I kto jeszcze może sobie wziąć miecz? David nie. Humps. Humps nie ma broni. No to ma miecz. Zarąbiliście. Dobra, postawiony ten, miejsce do stylingu postawione. Teraz zobaczymy sobie szybko na postaci Humpsa, znaczy na postaci Humpsa, na Humpsie, jak to jest z tym wyglądem. Ja mogę mu walnąć jakiś, nie wiem, tatuaż na oczach. Tak niezbyt trochę. No, cały czas będzie miał te bandaże. No strasznie głupio to będzie wyglądało, no ale no cóż, w ogóle jaki jest set ideology? A, czarne. Aha, rozumiem. Czyli nasza kolonia lubi czarne kolory. Nie wiem, po co im do... Ej, właśnie. Ja mogę im ustawić kolor i będzie się to podobało, mimo że są ślepi? Ej, to będzie dobre. Sprawdźmy to. Jaki ona lubi kolor? Dobra, nieważne. Weźmij sobie, walnij kolor płaszcza na taki, jaki lubisz i będziesz miał bonusy?
To mnie ciekawi teraz. Dobra, masz teraz płaszczyk niebieski. I masz... Chyba nie masz tego, że masz... Dobra. Chociaż tyle. Bo jakby się okazało, że nosi kolor, który lubi, to byłoby dopiero bezsensowne. Tak, wydaje mi się, że raczej tego nie ma. Spektakularne oślepianie, super. Dobra, kolonia się rozwija, pięknie wygląda, jestem z niej dumny. O, tutaj to robią plastilowe miecze autorstwa Davida, które będą jeszcze lepsze niż stalowe miecze. A dzięki temu kolonia będzie stała jeszcze lepiej. Wait, a jak to wygląda beznadziejnie. Żeby tak rozkopać to i to i potem walnąć ścianę taką, żeby przyblokowało? No, byłoby to mądre. Ale dobra, to się zrobi później. Pete narzeka na hipotermię, jak widać tutaj. Więc trzeba zacząć no, dalej rozwijać kolonię w dobrym kierunku. Zatem walimy grzejniczek tu, tu, następnie tu i tu, a tutaj pomiędzy tymi pokojami walimy już tylko air conditioning. Teraz nie wiem, jak to połączyć ładnie. No chyba walniemy i tak wszędzie. W każdym pokoju będzie o tak. Dwa grzejniki na 5 pokoi chyba powinno wystarczyć. Następnie trzeba będzie walnąć pewnie grzejnik gdzieś tutaj, żeby mieli ciepło. Oraz walnąć grzejnik gdzie? Tutaj chyba niepotrzebny. W ogóle tutaj wypadałoby w sumie tą podłogę. A nawet nie wiem z czego, chyba ze stali nawet walnąć. Tak, walniemy sobie podłogę ze stali tutaj, żeby było czysto. I gdzie jeszcze jest potrzebne ciepło? Tutaj by się przydało jakieś ciepło chociaż. Chociaż jeden grzejniczek, żeby był. Więc walnijmy sobie grzejniczek. A tutaj. O. I teraz będzie super. Nie wiem, czy będzie super. Będzie w sumie tak średnio, ale lepiej niż gorzej. Teraz niech chociaż budują te rzeczy. Ten narzeka na hipotermię? Cały czas. Chociaż nie, trochę mu to spadło już. No, powiedzmy, że no to będzie problem, bo jak widać jest minus 13 stopni. Więc to będzie problem, muszą się wpierw budowniczy tym zająć. Ale na razie no mają przerwę, bo jest godzina 9, mają rekreację. Krowy postanowiły dołączyć. Jedna krowa damska i krowa męska, czyli w sumie jest to byk. Przez co będę miał w sumie dużo krówek. Z tego wynika. U, jest! Guaranlen pod Sprout. Kura. Dobra. Sprawa wygląda tak. Gotro się nie nadaje do tego po prostu. Gotro się nie nadaje do zajmowania tym drzewem. Ona po prostu jest... To jest kopacz. To jest kopacz, zwierzęta. Ona się tego nie nadaje. Musimy ściąć te drzewo w pierony. Jest mi smutno z tego powodu, ale tak trzeba. Co zauważyłem? Osoby, które zajmują się roślinami, zajmują się tymi roślinami chyba w ramach swojej pracy. Co oznacza, Że... Nie, to musi być na wyżej nastawione. No, bo jak to spadnie, to usunie mi go. Dobra, 3,85. Dobra, drzewko zniszczone. To strasznie smutne, no ale tak musiało się stać. Teraz pytanie, gdzie jest ten sprout, którego ja żem tu złapał? Czy już został zaniesiony gdzieś, czy coś? Jakoś, coś, coś, jakoś? Dobra, za chwilę powinien się pokazać, więc na pewno na niego natrafię. No chyba, że wejdę sobie w te wydarzenia i sobie zobaczę. O, dobra, chyba już go ściągnęli? Jeszcze nie. Chciałbym kolejne drzewko mieć, tylko gdzie to jest? Nie wiem. Może zepsuli. Tak czy siak, nieważne co bym zrobił, i tak byłoby źle. Więc to drzewo i tak się nie nadawało do użytku przez Gotro. Ponieważ to cóż, człowiek uczy się na błędach i teraz wie, że nie należy dawać zajmowania się drzewem osobie, która nie umie się zajmować drzewem. A to jest kluczowe, żeby tak tego nie robić. Dobra, jak tam miecze? Dwa zrobione. Komu dajemy miecze? Gotro. Łap miecz. Ten super miecz, excellent. Kogasa na razie nie dostajesz miecza. Lercha. Okej, jeszcze możesz poczekać, ty masz miecz już. W sumie ty mogłeś dostać ten lepszy miecz, a Pumps też ma ten miecz. Julia. Julia to na razie, no w sumie lepiej, żeby miała miecz. A, oczywiście, Pete. Jeszcze Pete musi mieć broń. No i kurde, teraz pięknie jest. Jak widać, jest super. Każdy teraz jest uzbrojony, ma przy sobie broń. Oprócz Kogasei, ale Kogasea broni nie potrzebuje, bo jest jej zbędna. Jeszcze Lercha potrzebuje jeszcze jednej broni, tak jakby zauważam to. Ale na to przyjdzie czas. Przede wszystkim musiałbym chyba wybadać dla Lerchy oto tutaj, bioregenerację, żeby naprawić kręgosłup. Ale zanim do tego dojdzie, to łohoho. O, w ogóle ja zapomniałem... O Jezu, ale jestem debilem. Czy zapomniałem, no, badania dalej robić. To jak długo? Ile tu się zmarnowało czasu? Dobra, kolejny stolik trzeba walnąć, taki do produkcji, a gdzieś może tutaj. To się chyba już mniej przyda. Ale w razie czego może w czymś pomoże. Czy to daje ten Tribal Wear coś, cokolwiek? Nie, nie daje żadnych. <clears throat> Nie, dobra, dobra. A Warville? Nie, to jest Cloveville. No niby coś tam może dawać, ale to nic szczególnego. To jest po prostu ubranie wojenne. Czy PT ma obniżoną dominację? Nie, on ma cały czas dominację na dobrym poziomie, czyli cieszę się, PT został zdominowany. Zgodnie tak jak nakazuje ta religia. Dobrze, dobrze. Więc jeszcze chwilka. O nie, zepsuł produkcję, ale kurde ciul. Bandyci się zrobili kolejni. Ile tych bandytów tu jest? Niby jakieś outposty robione. To chyba z tej modyfikacji jakiejś. O, tutaj chyba się robią, tak w kółko. Znaczy nie, jakoś szczególnie mnie to nie boli tak naprawdę. No w sumie, że oni tutaj się produkują. Oj, tutaj. No jakoś, no to okej, widać, że rozwijają się. No muszę im to przyznać.
Dobrze. Wypadałoby w końcu się udać do tego miejsca. I chyba tam się udamy. O, kolejny miecz. Znowu excellent. O czym jest to miecz? On pokazuje burz. Taki sobie typowy miecz. Starożytna broń. To nie jest starożytna broń, to jest zwykła broń. Dobra, komu dajemy ten nowy miecz? Klasa? Lercha, łap. Ty się lepiej tym posłużysz. Więc niech leci sobie po brońkę. Jeśli wolno jest, chyba daleko gdzieś była. No, ona ma ten właśnie stalowy nóż zwykły, pospolity, a teraz będzie miała i super miecz. Chociaż ona powinna mieć chyba miecz tego Humpsa, a Humps powinien przejąć miecz od niej. Chyba tak to zrobimy. Więc zrobimy to tak. Humps wywalił miecz tutaj, więc Lercha niech leci po ten miecz tu, a Humps niech leci po miecz tutaj. W ten sposób, no, będzie już znacznie lepiej. To trzeba sprzedać. Dobra, jak wszyscy będą uzbrojeni, to co? A to nic, w sumie nie da się nic tu produkować. Właśnie, trzeba tutaj walnąć, przepraszam, jeśli słychać powiadomienia, swoją drogą. Tutaj trzeba walnąć ten grzejnik w jednym miejscu, ponieważ nie ma tutaj dobrej temperatury do robienia grzybów. A jak widać, grzyby mi się powoli kończą. A to nie jest nic miłego, więc to co, ciągniemy prąd tutaj jakoś, tędy? No po prostu tak na chama walniemy ose tu. Tutaj można by zrobić tak, tędy przewód i będzie w sumie git. No, tak będzie dobrze. No jak widać, no grzyby nie chcą rosnąć, nie chcą rosnąć te grzyby. Nie ma dobrej temperatury. Więc trzeba dać im dobrą temperaturę. Dostateczną. Patrzcie tylko na to. Mamy tutaj męskiego Gigantopithekusa. I tutaj jest gdzieś Hums, który ma teraz inspirowane tejmowanie. Co to, proszę Państwa, oznacza? Że lecimy po panią goryl i będziemy mieli całą armię gorylów. I to będzie super. Więc niech będzie teraz ona tejmowana i na pewno będzie stejmowana. O, Gotra się otruła. A, bo nie ma kto gotować. Czemu nie ma nikt kto gotować? Dziwne rzeczy. No niech tam, nie wiem, jak ktoś tam jeszcze może coś robić, to niech może, nie wiem, uszczeli trochę wiewiórek, wszystkiego. O, stylośna. Dobra. I dawaj, Hums, dawaj. Czemu idziesz krowem? Co? Gdzie jest ten goryl? Tu jest. Nie, to ty masz to zrobić, nie Gotro. Czemu ktoś inny miałby to zrobić? Dobra, leci, leci, patrzcie tylko na to. Zaraz będzie potężna para goryli. Jedyna w swoim rodzaju. Dobra, oczywiście tejmowanie wchodzi na 100%. I mamy Gigantopithekusa pierwszego. Jako że to jest Nie wiem, nazwę ją... Jakby ją nazwać? To jest gorylica, więc niech będzie sobie Karyna. Czemu to się nie chce nazwać? Czemu? Zepsuło się coś. O, jest. O, o, o. Karin. O, super. W ten sposób mamy teraz Gigantosifeti... Dobra, tego rozumiemy. Mamy tutaj goryla małpę i goryla babę, <laughs> znaczy goryla małpę. Męskiego goryla i kobiecego goryla będą mieli razem małe gorylątka. A to będzie super. Tylko mamy tutaj handlarzy i chętnie bym się nimi zajął. Jumbo niech leci na handel. Coś tam sobie pohandlujemy. Co możemy kupić? Monosword. Ciekawe, ale nie mam chyba hajsu na to. O, mam gdzieś tego seeda, ale gdzie niby? Nie wiem, gdzie to niby jest. Dobra. Seedbelty. One by się przydały mocno, więc jednego mógłbym kupić. Flak jackety również by się przydały. Tutaj dużo rzeczy jest przydatnych. W sumie sprzedam im złoto. Całe złoto, bo nie jest mi potrzebne. A dużo na tym nie zarobię. <laughs> To tak, jeden shield belt. Sprzedamy im te SMG, bo nie jest mi potrzebne. Te ikwy i toto, które w sumie jest beznadziejne. Moździerze w sumie możemy im sprzedać, nie są mi potrzebne. Tak samo i naboje do moździerzy. Komponentów nie ruszamy i mamy ile hajsu? 2300. Mógłbym kupić Monosworda albo zbroję dla moich ludzi. I chyba wolę... Monosword czy zbroja? Zbroja. Niech będzie tak, jak zrobiłem. I teraz komu dajemy zbrojki? Najlepiej było, gdyby dostał zbrojkę przede wszystkim kto? Ktoś, kto lubi walczyć. No to damy na początek Humps. Humps bierze flak jacketa. Oraz teraz niech flak jacketa weźmie również Locust. Kogasa niech tego nie rusza nawet. Spójrzcie tylko na tą parę gołąbeczków. Znaczy nie, teraz patrzą do siebie plecami. O, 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 jak pięknie. Dobra, a teraz wyłączę im tą strefę, którą im stawiłem tylko dla miniaturki. Dobra. Gdzieś to jeszcze był shield belt, tylko nie wiem, gdzie on leży. Prawdopodobnie będzie gdzieś tutaj, ale nie wiem, gdzie on leży. To będzie gdzieś w utility? Wątpię, że to będzie w utility, bo pewnie ktoś już go zabrał. Więc nie wiem, kto to zabrał i trochę mnie to smuci, bo ja przecież kupiłem shield belta. Gdzie jest mój shield belt? Kogasa, nie. Locust, Prozeria, David, Humps, Julia, PT. Nie, nikt tego nie wziął. No to gdzie to niby jest? Kurde. Rambo. Albo Locust, jak jesteś już w pobliżu. Weź tam nick zagadaj czy coś. Nie, zostało zakupione, czyli jest już wzięte. A potem jak ten Guaranen Seed też gdzieś jest, tylko pierod wie gdzie.
Co mnie trochę irytuje, bo wolałbym widzieć, gdzie to jest, a póki co nie widzę tego po prostu. No nie jestem w stanie tego sobie zobrazować. Po prostu gdzieś mi znikają te rzeczy. Czy ja mam gdzieś ustawiony, nie wiem, jakiś nie wiadomo gdzie ten magazyn, czy coś. Chociaż no wątpię w to, że miał gdzieś ukryty magazyn. Byłoby to co najmniej niedorzeczne. No bez kitu, powiem wam, że nie wiem. Nie wiem, gdzie to jest. Fieldbelt mi zniknął. Pas. Pas mocy mi zniknął. Ale dobra, to już tutaj sobie ustawię, żeby pewne rzeczy tam pokroju... A nie, utility jest tutaj, no to dobra. No to w czym już problem jest? Do tego ani opchnąć nie mogę, czyli ktoś to musiał zabrać. O. To powiem wam, dziwna sprawa. O, dobra, Kolasea ma. No oczywiście Kolasea zabrała, kurde. Dobra, nie zauważyłem chyba tego. Więc dobra, Kolasa, ty to wyrzuć. Niech weźmie to jakiś wojownik, który na razie nie ma zbroi, a będzie walczył. Chyba na razie Jumbo niech sobie to weźmie, ponieważ osoby, które mają zbroję, to i tak trochę przytankują. A Jumbo na razie jeszcze nie ma no, płaszczyka, więc sobie niech weźmie ten, no, pas. Tak będzie na razie najsprawiedliwiej. Dobra, mamy godzinę 23 w gierce. Tutaj mamy naszego kochanego Toda. I tylko czekamy, aż będą małe gorylątka, ponieważ w przyszłości pewnie będą. Wydaje mi się, że skoro są, to będą. W ogóle tutaj jest jakiś, kurde, o, tutaj jest kolejny goryl, który się tutaj napatoczył. I możemy tak spróbować go uswoić, czy coś? Jaka jest na to szansa, Hums? Dobra, nie wiem, zobaczymy. Jak zaatakuje, to go zabijemy. Po prostu. Trochę słaba sytuacja, spory najazd i to naprawdę dużo osób. Więc no cóż, trzeba się bronić. Więc wszyscy na dół. Tutaj rozkaz bojowy i lecimy. Trzeba jakoś to wykombinować mądrze. Może jakaś walka w jakimś ścisku? Nie no, tutaj nie ma rady po prostu, nie da rady. Trzeba iść w dół, trzeba iść w dół. Więc tak, na początek Julia, Dawid, o cholera. Już atakują. A może by tak... Nie, to nie ma sensu. W tym lesie by to ich porozstrzeliwać wpierw, tak się wycofywać powoli. Ale już nie są za szybcy, oni nas zasypią. Dobra, wy strzelcy tutaj. Reszta ludzi tu. David, Julia, wy jesteście strzelcami, idziecie tu. W ten sposób ma to więcej sensu. Dobra, Prozeria PT na komboła. Jumbo Hums na niego. Locust Gotro na Orangę. Lercha do przodu. Nie wiem, Czegoza albo tego Robeo. Dobra, pierwszy padł, pierwszy padł. Prozeria na Czegozę. PT do przodu. Zwierzęta do ataku.
Dobra, jakoś idzie bitka, idzie bitka. Ktoś ranny został już, kolejne osoby padły. Kolonista potrzebuje ratunku. Kto? Lokus padł na ziemię. Jest mocno ranny. Dobra, został otoczony, to słabo. Prozeria, Hums na Echa. Przecież nie, Naech bije teraz tutaj, to nie. Kogo można bić? Greena można bić. W tym ścisku jest tak beznadziejna walka, wam powiem. Tutaj nie da się no, nic zarządzać, po prostu można się jedynie wycofywać. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy. Oni powinni sami się poogarniać tutaj. Wy strzelajcie tutaj do Greya. Pumps bij w Greya. Prozeria, no, przeroluj się na Greya. Grey jest teraz najważniejszy do zabicia. Grey padł, super. Czy są sobie jeszcze jakieś... Parnokal. Parnokal też priorytet do zabicia. Więc nie wiem, zostawcie tam innych ludzi, bijcie Parnokala. Oni uciekają już, dobra, udało się. Wy przestańcie ostrzał, może taki pospolity idzie w dół. Dobra, tutaj popadali sobie. Kim oni tu biją? Ramara bije ktoś. Dobra, nie wiem. Zwycięstwo. Teraz trzeba ratować wszystkich, co się da. Więc tak, Julia. A nie, David. Ty ratuj Gotro. Ile Gotro zostało życia? 4 godziny. Nie ratujemy Gotro. Czy David to przy sobie leki? Oczywiście, że ma przy sobie leki, więc robimy szpital polowy. Sleeping spot. Tutaj robimy sleeping spota dla Gotro. Gdzie jest Gotro? Czemu nie mogę ustawić dla Gotro łóżka? A to jest Gotro, dobra. David, ratuj Gotro. Następnie, kto tu jeszcze leży? Green. Kim jest Green? Czy Green jest fajny? No, nic szczególnego możliwe, zobaczymy. Mamy Czegoza. Czegoza też nic szczególnego. Chociaż w sumie mógłby przy kwiatkach robić jeszcze tam jakieś dzieła sztuki. Chociaż nie wiem, czy dzieła sztuki są dla nich jakkolwiek ważne. Więc z tym mogę się wstrzymać. <clears throat> Kto też leży? Lobar. Ale ten jest martwy, no to nie. Dobra, kij z nimi. Nimi się zajmie później. Mamy tutaj leki na miejscu, więc no można by w sumie nimi się tu zająć, tymi ludźmi do leczenia. Tak, tutaj Gotro. I to tyle osób? No to tego Lokusta. Lokustowi ile zostało życia? 6 godzin. Dawaj ty Hums, Lokusta tutaj. O, gdzie jest Lokust? Tu jest Lokust. Ratuj Lokusta do tego miejsca, o tu. I szybko trzeba ich podszywać. O, pięknie. Nutrifungus się zepsuł. Okej. Tak bywa w życiu, że to się zepsuje. Czemu PT tu? Kurde. To nie jest strefa domowa. Dobra, mamy tutaj pemikany. Dobra, dobra. Trzeba jakoś to powymyślać mądrze. Ty, Pete, weź ten miecz i go przenieś. Julia dobrze by było, jakby się wróciła i przyniosła miecz ten.
Bum, Dawid się zajmują tutaj. Lercha pewnie będzie zajmowała się tutaj. A nie, Jumbo będzie leczył Lercha, Lercha Jumbo. Prozeria nie ma tak źle ze sobą. 20 godzin, 7 godzin. On jest tylko lekko pobity. Dobra, nie ma problemu. Tutaj można zbierać te rzeczy. To do wywalenia, więc to jest niewarte nawet. Dobra. Już wyleczeni? Czy jeszcze? Gotro, ale no dobrze. Dawid świetnie leczy. Nie wiem, czemu tak beznadziejnie leczy ta cała Kogasea. Kto padł na ziemię? Lercha padła na ziemię, to smutne. Więc niech może Jumbo się po nią wróci. Gdzie jest ta Lercha? Tutaj, zaraz obok. Ojojoj, to słabo, słabo, beznadziejnie. Ratuj ją, weźcie rzeczy. Kogasea niech może weźmie ten miecz. Dobra, i kontynuujemy, kontynuujemy. Gotro. Ty sobie tu śpisz. Gotro jest padnięta, no to musi tak tu leżeć. No, chwilowo nie będzie lepiej. Nic się z tym nie da zrobić mądrzejszego. Locust jeszcze nie jest postrzywany, ale dobra, zaraz będzie już postrzywany. Więc tak, Gotro, my tobie usuwamy tutaj łóżko. I gdzie ty spałaś, Gotro? Ona nie była czyjąś żoną, czy coś? Jakoś? Tak, z Davidem. No to tutaj ładujemy jeszcze Gotro. I David niech ją może wróci się tutaj ją uratować. Rescue. Sytuacja pobitewna została jakoś opanowana, a w dodatku ciekawa rzecz się stała, bowiem Prozeria ma jakiegoś dziwnego kinka, jakiś dziwny fetysz i się zakochała w Petę, w niewolniku. I teraz chcą spać razem. Dziwna sprawa to nastała, no ale no co mi tam to mówić, że to źle, czy nieźle. Niech sobie śpią razem, skoro ona tak chce. Więc wywalimy to łóżko ze te zwykłe, pospolite i walniemy łóżeczko podwójne i potem będziemy kazali im w nim spać. I na dziś sądzę, że będzie to już to wszystko. Bitwa zrobiona, pokonani zostali wszyscy wrogowie ojczyzny, a w jutrzejszym odcinku prawdopodobnie w końcu wyjdziemy na pierwszą wyprawę, ponieważ przydałoby się w końcu to zrobić. Więc trzymajcie się, do następnego i cześć.